Ahoj.
Przedstawiam Aleś Vaclavik, właściciel firmy Carp Servis Vaclavik, pomysłodawca e, wszystkich przynęt, które tak bardzo lubicie. Przedstawi Wam dzisiaj nowości na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Będą to kule do szybkiego łowienia. Aleś, opowiedz o tych kulach, co to nowego nas czeka.
Tak, Gabriel a vážení, eh, máme připravený na příští rok eh, takový eh, zásadní dvě novinky. První je novinka, není to, není to úplně taková novinka, máme Boilies Expressor, který už jsme vyráběli i v letošním roce. Máme dvě novinky, máme takhle vínovou barvu, která je v příchuti višeň a,
Banany.
a banán. Višeň a banán, nemohl se vzpomenout, a žlutá je med a vanilka. Jsou to bojlízy, které jsou rychle rozpustné, čili jsou na rychlé chytání. Je to přibližně na čtyři šest hodin. Ale když člověk přijde k vodě, tak za pár hodin může udělat opravdu pěkný úspěch.
Tak, moi drodzy, <clears throat> Aleś opowiedział Wam o tym, że na przyszły rok wyprodukował już znaną serię Ekspresor, którą zaczęła w Polsce Krwawa Perła. Wchodzą do tego dwa nowe aromaty. E, wiśnia z bananem oraz żółta kula miód wanilia. Są to kule do szybkiego łowienia. cztery sześć godzin e, rozpuszczalność tej kuli zależy od temperatury wody.
Ano.
W opakowaniach dwukilowych znajdziecie je na sklepach w całej Polsce. E, Do tych kul są także kule hakowe, które już także weszły w tym roku. Są to kule o nazwie miękkie kule, mekule.
Ano.
To opakowania hakówek.
To jsou, to jsou, to je další varianta pro rychlé chytání. Jsou to kuličky, které jsou ještě navíc hodně zatraktivněný, jsou zatrak-, jej, mě to padá. Pomož mě, Gabriel, prosím.
Jasne.
<clears throat> Máme takhle pět příchutí v současné době, ale příští rok se tahle série rozšíří ještě o další dvě, o slunečnici a o jahodu. Tyhle ty, Měkule jsou kuličky, které jsou velmi, velmi atraktivní. Oni jsou hodně, hodně měkký a jsou především jsou zatraktivněný dvouma vrstvama přírodních atraktorů. Na tom povrchu nejdřív jsou gelový, gelový dip je na něm, který mimochodem obsahuje velké množství enzymaticky upravených živočišných bílkovin a v tom gelu je práškový dip, který se uvolní velmi rychle a rybu přiláká taky velmi rychle.
Mhm. Mhm.
Můžeš ty teďka to přeložit.
E, Aleś opowiada Wam o tym, jak, e, z czego zbudowane są miękkie kule. Miękkie kule to kule do szybkiego łowienia. Są bardzo miękkie e, i pokryte dwoma atraktorami. Jeden atraktor jest żelowy, mokry atraktor, a drugi atraktor jest proszkowy, który jest nałożony na samą wierzchnią część kuli i powoduje bardzo szybkie uwalnianie się aromatów do wody i prowokowanie ryb do brań.
Tak a ještě bych se chtěl zmínit o jedné věci a je to boilie Satan, který sice není novinkou na příští rok, je to věc, kterou jsme vlastně měli novinkou na letošní rok, ale protože je to boilies, který se nám opravdu velmi extrémně prodává, je mezi rybářema v České republice a dozvěděl jsem se teda, že i v Polsku velmi, velmi atraktivní.
Tak. I, i w Polsce. Aleś opowiada o tym, że kula szatan, która była nowością w tym roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, bardzo dobrze sprzedawała się i, że tak powiem, prezentowała na wodach, bo efekty na nią były niesamowite. Kula szatan. E, opowie jeszcze, e, z czego ta kula mniej więcej jest e, zbudowana, e, jakie działanie tej kuli, historia tej kuli.
Koule Satan jsou v podstatě výrazný tím, že ta kulička je velmi pálivá, to je, to je jakoby důležitý, je v ní velké množství koření. Nechá se charakterizovat tím, že je tam výrazně cítit paprika, jsou tam výrazně cítit ty pálivý koření, takový to chili, ale jako je to fakt hodně silný. A co tam je poslední takovou výraznou věcí, je zelený koření, takzvaný zelený koření.
Mhm. E, Aleś mówi, że kula szatan to przede wszystkim e, bardzo ostra papryka i przyprawy korzenne, które powodują wielką pikantność tej kuli. E, Zeleni korzeni, nie wiem co to zeleni korzeni.
Zelený, to je, to je taková ta e, zelená na, do salátů, do zelený koření. Jo, není to paprika. <laughs> To je, to je taková speciální tajná ingredience.
O, to je, to jest tajna przyprawa.
A je, ale je nejsilnější, nejsilnější.
Tajna przyprawa, najsilniejsza, która powoduje pikantność tej kuli. Ci, którzy już łowili na nią w tym roku, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, na pewno się przekonali. Było już wiele osób, które, e, spróbowały ją, skosztowały, e, łamiąc ją na pół czy przegryzając, i <laughs> mówili, że, e, naprawdę, e, jest bardzo ostra. Także, e, kula Satan zrobiła, e, bardzo duże, że tak powiem, zamieszanie, e, w całym asortymencie C S V, bo, e, wielu ludzi wybierało ją jako numer jeden.
Hmm. Super.
Także, e, dzięki za, e, wytworzenie tak wspaniałego wyrobu, e, za, za, za pomysł. E, e, myślę, że wielu wędkarzy będzie korzystać także w dwa tysiące dwudziestym drugim z kuli Szatan, ale także i z innych kul C S V, bo jaki Victor X jest także pikantny, ostry, kałamarnica A jeden, czyli olicheń A jeden, czy jatra wanilka, która jest niezawodna zawsze.
Ano. Taky, taky, taky.
Więc wszystkie wyroby są nasze, nasze na najwyższym poziomie.
Ano.
Dbamy o jakość, bo jakość jest najważniejsza.
Nejdůležitější.
Aleś Vaclavik, szef firmy Carp Servis Vaclavik. Dzięki bardzo za uwagę. Pozdrawiam.
Děkuju i vám, pozdravuju všecky rybáře v Polsku.